Cześć, ja mam na imię Asia i dzisiaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiejsze słowo jest dla każdej osoby, która czuje jakiś duży ciężar, która czuje brak nadziei, która z wielu powodów może nie mieć siły już dalej iść i martwi się nad swoją przyszłością, martwi się nad tym, co będzie, czy, czy cokolwiek wreszcie zmieni się na dobre. I to, co mocno słyszę w Duchu Świętym, to to zdanie, to również minie. Przez cokolwiek teraz przechodzisz, jest to tymczasowe. I Bóg ma dla ciebie dobre rzeczy. Możesz patrzeć z nadzieją w przyszłość. I jakkolwiek sytuacja nie wygląda źle, jeżeli oddałaś swoje życie Bogu, oddałeś swoje życie Bogu, to, to On panuje nad twoim życiem, to On się nim zajmuje i to On cię prowadzi. Łzy stały się dla mnie chlebem we dnie i w nocy, gdy mówią do mnie co dzień, gdzie jest twój Bóg? Wylewam swą duszę, gdy wspominam, jak krocząc w tłumie, szedłem z nimi do domu Bożego wśród głosów radości i chwały pośród świętującego tłumu. Dlaczego się smucisz, moja duszo, i czemu się we mnie trwożysz? Zaufaj Bogu, bo jeszcze będę Go wysławiał za Jego zbawcze oblicze. Może wracasz teraz myślami do przeszłości, do jakichś lepszych momentów i może zastanawiasz się, gdzie to minęło. Może oczekiwałaś, oczekiwałeś, że pewne rzeczy już przyjdą, że coś się już zmieni, ale to, to dalej nie następuje. I myślę, że Duch Święty mocno chce Cię pocieszyć i powiedzieć, że to minie. Że naprawdę przyjdzie dzień, w którym będziesz skakać z radości, w którym, w którym Twoi wrogowie, ludzie, którzy Ci nie wierzą, którzy może patrzą na Ciebie z góry, ci wszyscy ludzie zobaczą Twoje zwycięstwo, które masz w Bogu. I mówię to też do siebie, bo ja też przechodzę trudne momenty, ja też muszę walczyć często z brakiem nadziei, kiedy długo na coś czekam, kiedy długo się o coś modlę, kiedy spodziewam się, że pewne rzeczy przyjdą, że pewne rzeczy powinny już przyjść, a one dalej nie przychodzą. Ale to, czego jestem pewna, że Bogu możemy ufać. Jemu możemy ufać we wszystkim. Nieważne, co się dzieje wokół, nieważne, jak wygląda sytuacja, jeżeli w pełni oddaliśmy Mu swoje życie, spędzamy z Nim czas, słuchamy Go na co dzień, jesteśmy pewni, że On nas prowadzi, to jakkolwiek nie wygląda sytuacja, to wszystko będzie pracować dla naszego dobra, nawet jeśli ciężko nam teraz to sobie wyobrazić. Kiedy żyjemy z Bogiem, jesteśmy tak naprawdę ponad wszystkim tym, co nas otacza. To On decyduje, co się będzie działo z naszym życiem, to On decyduje o naszym bezpieczeństwie, to On decyduje o naszym powodzeniu, o naszych finansach i tak dalej. Widzimy tu wielu biblijnych postaci. Daniel został wrzucony do jamy lwa i choć to pewnie było jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc, w jakich mógł się znaleźć, to dzięki temu, że miał przy sobie Boga, To miejsce było dla niego zupełnie bezpieczne. Nic mu się nie stało i cały i zdrowy wyszedł z jamy. Więzienie, w którym za niewinność znalazł się Józef, też pewnie nie było fajnym miejscem i też pewnie można było wyjść z takiego więzienia nieźle poranionym. Bo jeżeli w tych czasach więzienia nie są zbyt bezpieczne, to myślę, że w tamtych czasach w Egipcie również to nie było najbezpieczniejsze i najprzyjemniejsze miejsce. Ale Bóg użył tych niefajnych sytuacji, tych niefajnych okoliczności, które dotknęły Józefa, po to, żeby w pewnym momencie wyciągnąć go w miejsce pełne błogosławieństw. Nie wybawi króla liczne wojsko, ani nie ocali wojownika wielka siła. Koń jest zwodniczy w wybawieniu, nie ocali swą wielką siłą. Oto oko Pana nad tymi, którzy się go boją, nad tymi, którzy ufają Jego miłosierdziu, aby ocalić od śmierci ich dusze i żywić ich w czasie głodu. Nasza dusza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. W Nim bowiem rozraduje się nasze serce, bo ufamy Jego świętemu imieniu. Jeżeli mamy Boga, to nawet jeśli sytuacja z zewnątrz wygląda źle, to jesteśmy bezpieczni. Możemy być w miejscu, gdzie będzie wielki głód, ale Bóg będzie w stanie nas karmić. Więc z jakiegokolwiek teraz powodu jesteś smutny, jeżeli czujesz ciężar, jeżeli, jeżeli tracisz nadzieję, to chcę Ci przypomnieć, że Bóg jest z Tobą, że Cię dalej prowadzi, że jest przy Tobie. To, że pewne rzeczy czasami nie zmieniają się tak, jakbyśmy chcieli, że nie widzimy pewnych zmian tak szybko, jakbyśmy chcieli, że czasami sytuacja wygląda gorzej, niż myśleliśmy, że będzie wyglądać, nie oznacza, że Boga przy nas nie ma. I choćbyśmy chodzili doliną cienia śmierci, to nie mamy się czego lękać, bo Bóg jest z nami. Ufaj, że Bóg jest dobry, że chce dla Ciebie dobrze, że prowadzi Cię i, i że czasami musi nas przeprowadzić przez też trudne momenty, trudne okresy, trudne czasy. Ale jeżeli mamy Jego, to jesteśmy bezpieczni. I w tym wszystkim, co nas będzie spotykać i w tym wszystkim, co nas spotyka, mamy najlepszego, mamy najlepszą ochronę i mamy też bilet do najważniejszego miejsca, do jakiego idziemy. Ten świat i to, co nas tutaj spotyka, jest tylko i wyłącznie tymczasowe, a idziemy do miejsca, które jest wieczne. To to jest tutaj ważne, a żeby dostać się do tego miejsca, musimy mieć bliską relację z Jezusem, musimy mieć bliską relację z Duchem Świętym. Więc jeżeli to mamy, to mamy tak naprawdę najważniejszą rzecz na świecie. I wiem, że czasami sytuacja, w której jesteśmy tak, zwy-, tak zwyczajnie po ludzku, sprawia, że ciężko nam o tym w ten sposób myśleć, ale nie dawajmy diabłu nas straszyć, nie dawajmy diabłu się przekonać, że wszystko jest stracone, że nigdy nie będzie lepiej, że nie mamy mieć na co nadziei, bo to nie jest prawda. Mamy Jezusa, więc zawsze możemy mieć ogromne pokłady nadziei i zawsze możemy być pewni, że On jest przy nas i nas kocha i prowadzi nas w najlepsze możliwe miejsca. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.